Cześć! W tym filmie przedstawię Wam najskuteczniejszy sposób na walkę z robactwem w kwiatach doniczkowych. Mianowicie chodzi tutaj o te muszki strasznie wkurzające ziemiórki, a także różne inne robaki, które są w ziemiach doniczkowych, pleśnie, grzyby. Jak tego się pozbyć w ciągu niecałej nawet godziny i jedyny jaki jest skuteczny sposób, żeby naprawdę rozwiązać problem tych niefajnych rzeczy, które niszczą Wasze kwiaty doniczkowe, dowiecie się tylko w tym filmie. I powiem Wam od razu, że sprawdziłem mnóstwo różnych artykułów, mnóstwo różnych filmów, ponad setkę w ogóle różnych i nikt nigdzie nie mówi o tym najprostszym, najskuteczniejszym sposobie, który ja Wam przedstawię w tym filmie, a w tym filmie przedstawię Wam dwa skuteczne na to sposoby. Nie będziecie żadnych używali lepów, taśm, jakichś octów jabłkowych, kombinacji na jakieś łapanie muszek. Po prostu my w tym filmie, tak jak zawsze na moim kanale, rozwiążemy problem pancerną pięścią. Rozwiążemy go w taki sposób, żeby to było szybkie i 100% skuteczne. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. No i dobra, tak jak obiecałem, przedstawię Wam dwa sposoby. Powiem Wam jeszcze na wstępie, że żeby nagrać ten film, czekałem pół roku, dosłownie pół roku, żeby pojawiły mi się w doniczce jakieś problemy, na przykład z ziemiórkami. Niestety się nie doczekałem, <laughs> więc muszę nagrać ten film bez tego robactwa. Dlatego, że jak miałem problem kiedyś z tym robactwem, to go rozwiązałem tymi sposobami, o którym powiem Wam w tych filmach. I do dzisiaj, czyli minęło ponad pół roku, nie mam problemu z robactwem w kwiatach w doniczkach. Dobra, pierwszy sposób, o którym powiem Wam, on działa tak na 90%, ale drugi działa na 100%. Natomiast pierwszy sposób jest o tyle fajny, że on jest bardzo szybki, nie angażuje żadnej skomplikowanych działań z Waszej strony i jest na 90% skuteczny, dlatego że jak go wykonacie, to Wasze kwiaty na bardzo długo odetchną od robactwa. Ten sposób rozwiązuje problem robactwa i muszek na dłuższy czas, ale nie rozwiązuje wszystkich problemów. Mimo to warto o nim wspomnieć, dlatego że Wasze kwiaty długi czas będą miały oddech. A co to jest? Mianowicie pamiętajcie, co się znajduje w Waszej donicy. Jeżeli w Waszym domu latają te małe, wkurzające muszki, to są ziemiórki, czyli w Waszych doniczkach jest mnóstwo larw i jajek właśnie owadów. Prawdopodobnie w Waszych kwiatach doniczkowych, czyli w ich ziemi, także znajdują się inne robactwa, których nie widzicie, bo nie fruwają, tylko sobie podgryzają korzonki Waszych roślinek. To rozwiązanie na szybko jest bardzo proste, mianowicie bierzecie swój kwiatek w doniczce, nawet go nie wyciągacie i zalewacie go wodą. Zalewacie go wodą do pełna, czyli jak macie doniczkę, pamiętajcie, że jak macie kwiaty doniczkowe, to nigdy ziemi nie daje się czubato z obwódką Waszej doniczki, bo to jest niesensowne. Potem podlewacie go i woda się rozlewa. Ziemia powinna być co najmniej 1 cm poniżej poziomu doniczki. Czyli co robicie? Tak naprawdę zalewacie cały kwiatek, doniczkę czubato zalewacie wodą i zostawiacie na jeden dzień. Tutaj oczywiście dwie małe uwagi. Mianowicie jak wasza doniczka ma dziury i do podstawka się wysącza na przykład nadmiar wilgoci, no to musicie te dziury jakoś na dany czas załatać. Oczywiście rozwiązanie to jest proste. Albo bierzecie i taśmą klejącą zalepiacie te dziury, o ile dacie radę skutecznie, albo wkładacie ten kwiatek, który ma jakieś problemy właśnie z robactwem, Do wiadra z wodą do takiej głębokości musicie zalać całą ziemię i zostawić na co najmniej 24 godziny. Się zastanawiacie pewnie, co to daje. Daje to to, że wszystkie robactwo, które jest w tej ziemi, się wytopi. Wszystkie robaki, muszki, larwy, które są w tej ziemi, one się wytopią i szlak je trafi i ich nie będzie. Oczywiście kwiatek możecie zostawić też na dłużej, tylko właśnie o tej małej uwadze trzeba wspomnieć, którą <laughs> zahaczyłem wcześniej. A chodzi tutaj o to, że nie wszystkie kwiaty mają tolerancję na wilgoć. 24 godziny kwiata nie zepsuje. Kwiat się z nim nic nie stanie. Jak kwiata zostawicie na trochę dłużej, no to wtedy mogą zacząć żółknąć w nim liście. Ale trochę dłużej to mówię na przykład jakby 3 dni on leżał sobie w wodzie, bo niektórzy też tak zostawiają kwiaty. Natomiast 24 godziny wystarczą, żeby wytopić wszystko, co tam żyje, z tego powodu, że wszystko musi oddychać, co się znajduje i podgryza tego kwiatka, więc oddychać nie będzie miało czym, kiedy to wszystko będzie zalane wodą. Ale ten sposób, tak jak mówiłem, jest bardzo prosty, bardzo szybki. Potem kwiatka wyciągacie z wody, normalnie, żeby wyciekł nadmiar wilgoci z ziemi i go stawiacie tam, gdzie wcześniej go stawiliście. Zobaczycie, że kwiatek Was będzie miał na długi czas oddech właśnie od wszelkiego robactwa. Niestety ten sposób nie rozwiązuje wszystkich problemów, dlatego że nie wyniszczy pleśni grzybów, które mogliście mieć w ziemi doniczkowej. I oczywiście nie rozwiąże problemów jajek, które złożyły jakieś robaki, ale pamiętajcie, te jajka zanim się wylęgną, zanim znowu zaczną podgryzać, to jest długi czas, żeby ponownie powstał większy problem. Dlatego to jest długi oddech dla kwiatka ten sposób. Bardzo prosty, bardzo szybki, ale nie rozwiązuje problemu długofalowo, dlatego że w tej ziemi jajka i tak mogły jakieś zostać. No i dlatego rozwiązanie drugie rozwiązuje wszystkie problemy na 100%, czyli całkowitą likwidację tego, co jest złe w ziemi doniczkowej, bez zmieniania ziemi, bez likwidacji i wymiany ziemi. A stosowany był przez dziadków i był normalnym sposobem. Nie wiem dlaczego, czy ludzie o nim zapomnieli. Jest to wypalenie ziemi. No ale jak zrobić to wypalenie ziemi? Mianowicie musicie to zrobić w sposób mądry, a mianowicie kwiatka wyciągacie z ziemi, czyli wyciągacie go z doniczki, całą ziemię, w której był kwiatek, wsypujecie na blachę. Zaraz powiem dokładniej co i dalej. W każdym razie kwiatka wyciągacie z ziemi. Ważne, żeby oczyścić jego korzonki z ziemi, bo pamiętajcie, że jak coś podgryza waszego kwiatka, to się przykleja do korzonków waszego kwiatka i tam sobie może być przyklejone, także jakieś jajeczko. Dlatego jak kwiatka wyciągacie z ziemi, to musicie go dokładnie oczyścić z ziemi, żeby na nim nic nie wisiało, a potem te korzenie jeszcze wymyć pod prysznicem, żeby nic nie pozostało na tym kwiecie. Czyli żeby po prostu był sam kwiatek i czyściuteńkie same korzonki. Nic się z kwiatkiem nie stanie. To jest tak jak przesadzanie kwiatka, bo wyjmiecie go dosłownie tylko na godzinę. Czyli nawet nic nie musicie robić, tego kwiatka sobie nad godzinkę możecie spokojnie na bok odłożyć, jak już będzie wyczyszczony cały z ziemi i czyste będą korzonki, wypłukane, czyli pod prysznicem. Co robicie z ziemią? A mianowicie ziemię, tak jak mówiłem Wam wcześniej, z tego kwiata, którą wyciągnęliście, Kładziecie na blachę. Na blachę do pieczenia ciasta. Oczywiście nie polecam Wam stosowania tej samej blachy, na której pieczecie pyszne placki, ale miejcie w domu taką blachę jedną. Wiecie, te blachy, które kupujecie do pieczenia ciast, one z czasem się psują, rdzewieją, ogólnie stają się do kitu i wymieniacie je co jakiś czas na nowe. Dlatego jedną blachę taką sobie do kitu większą zostawcie i niech ona będzie Wam służyła do właśnie pielęgnacji kwiatów. Dlatego, że tą ziemię, którą wyciągniecie z kwiata, wszystką wrzucacie na tą blachę, równo rozsypujecie, żeby równa warstwa była, tak samo jakbyście robili ciasto, wkładacie do piekarnika i włączacie piekarnik na maksa. Po prostu pieczecie ziemię w piekarniku. Ile czasu piec taką ziemię? Tak, żeby się upiekła, tak samo jak ciasto, czyli tak naprawdę ustawiacie piekarnik na maksa. Jak sobie wstawicie tą ziemię na co najmniej 30 minut, będzie dobrze. Możecie też na godzinę. Gwarantuję Wam, że wszystko, co było w tej ziemi, zostanie zlikwidowane. I ten sposób jest o tyle dobry, że on likwiduje wszystkie jaja, robaki, muszki, pleśnie i grzyby. Ale co ważne, nie niszczy składników odżywczych w tej ziemi. Ona nadal jest tak samo żyzna, jak była wcześniej przed wypaleniem. Tutaj z ziemią się nic nie dzieje, tam nic się złego dla samej ziemi nie dzieje, ona się nie pozbywa niczego ważnego dla kwiatka, tylko się pozbywa tego, co jest szkodliwe dla kwiatka, czyli wszelkich robactw, jaj i tak dalej. No i dobra, ziemię wypiekliście sobie w piekarniku, jak zwykłe ciasto, i wyciągacie ją z piekarnika na blaszę, która jest gorąca. Pamiętajcie, odstawiacie tą ziemię do takiego czasu, aż ona całkowicie wystygnie, czyli całkowicie aż będzie chłodna. Jak suchą ziemię wrzuciliście, to wypieczenie jest dużo szybsze i dużo szybciej ona wystygnie. Kiedy już wypiekliście ziemię i ona ostygła, co robicie z tą ziemią? Wsypujecie ją z powrotem do kwiatka, czyli ponownie sadzicie kwiatek w tej ziemi. Prawdopodobnie będzie trochę mniej ziemi niż wcześniej, bo przecież opłukiwaliście korzonek, więc prawdopodobnie będziecie musieli też dodać nowej ziemi. No ale nowej ziemi, żeby dodać, to od razu Wam polecam ją dodać już na blachę, żeby wypiec ją także. Pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jak kupujecie ziemię torfową, ziemię do kwiatów, jakąkolwiek ziemię, którą będziecie stosowali w doniczkach, ona już może mieć w sobie jakieś jajeczka i zalążki robactwa. I to się bardzo często zdarza. Więc nie tylko z dworu Wam przyszło robactwo do Waszych kwiatów doniczkowych, ale także może być w tej ziemi, którą dosypujecie do kwiatów. Dlatego już profilaktycznie dobrze ją wypiec ze starą ziemią. Co zauważycie, jak zrobicie taką pielęgnację kwiatów? A mianowicie zauważycie to, że oczywiście kwiat Was odżyje jak cholera. Odżyje bardzo mocno, dlatego że nic nie będzie go już podgryzało i to będzie działało przez bardzo długi czas, bo zobaczcie, ja wypaliłem swoją ziemię ponad pół roku temu i do dziś nie mam żadnych problemów z robactwem, a tego robactwa było naprawdę latającego dużo. Kwiatek zawsze będzie mocno odżywał po takiej pielęgnacji, takim zabiegu i to jest najprostsze, najszybsze i najskuteczniejsze rozwiązanie. Zobaczycie, że kwiatek Wam bardzo za to podziękuje, bo po prostu on zacznie Odżywać jak nigdy wcześniej, zacznie się rozrastać, bo nie dość, że ziemia będzie dla niego oczyszczona, będzie idealna, to jeszcze żadne robactwo nie będzie go męczyło. I z mojej strony to tyle. Żeby nagrać ten film, jak zawsze musiałem się napracować, dużo opracować tematu, ale i też wiele kwiatków wypielęgnować w ten sposób. Dlatego jeżeli macie chęć, to docencie ten film polubieniem go w górę, zasubskrybowaniem kanału, a być może i poleceniem innym osobom. A szczególnie w zasadzie poleceniem innym osobom, dlatego że większość osób stosuje te bezsensowne rozwiązania, które trwają bardzo długo czasu, nieskuteczne są tak naprawdę w dłuższej perspektywie, jakąś chemię ładują do kwiatka, a to można rozwiązać w ciągu jednej godziny raz na wiele, wiele miesięcy. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!